Cześć, tu MacGuffin. Mistrz kung fu nosił żelazne buty przez 8 lat. Teraz jego nogi są tak silne, że jednym ciosem może powalić każdego. Dziś zamierzam opowiedzieć o chińskim filmie akcji pod tytułem Żelazny Opiekun. Uwaga, spoilery! Pilnujcie się! Ekspert sztuk walki o imieniu Wu Lin jest następcą starożytnego chińskiego klanu Żelazne Stopy. Po raz pierwszy od wielu lat przybył do dużego miasta. Nagle grupa gangsterów w pościgu wpada na dziecko, które upuszcza swoje lody. Aby mu pomóc, Wu Lin rusza na poszukiwanie mężczyzn i znajduje ich w zaułku. Dorwali osobę, którą ścigali i zamierzają ją zabić pod pretekstem prośby o zwrot pieniędzy za lody. Wu Lin odciąga ich uwagę na chwilę, jednak gdy zaczynają być agresywni, przestaje się powstrzymywać. Stawia czoło grupie gangsterów, samodzielnie, prezentuje swoje świetne umiejętności kung fu. Do końca walki wytrzymał tylko on, mężczyzna, którego życie uratował. To bogaty biznesmen o imieniu Yashan. Oferuje mu pieniądze, ale Wu Lin ich nie przyjmuje. Następnie wraca do dziecka i daje mu nowe lody. Nagle samochody otaczają go z każdej strony. Przywódca przeciwnej grupy wychodzi i obejmuje Wulina. Okazuje się, że są dobrymi przyjaciółmi. Mężczyzna jest mistrzem kung fu i właścicielem firmy ochroniarskiej. Wu Lin i Yang Li byli dawniej uczniami tego samego mistrza. Dorastali i trenowali razem, zanim Yang Li przeprowadził się do miasta, aby mieć lepsze życie. Przez lata dorobił się wielu pieniędzy i sławy, ale po drodze zapomniał o zasadach swojego mistrza. W trakcie rozmowy dowiadujemy się, że Yang Li nie opuścił wioski z własnej woli. Popełnił duży błąd podczas treningu i został wyrzucony przez mistrza. Mistrz uważał, że nie jest godzien nauki sakralnej sztuki, jaką jest kung fu. Wu Lin wyjmuje prochy mistrza, mówiąc, że odszedł na wieczny spoczynek. Yang Li załamuje się i płacze. Jest wciąż pełen miłości do swojego mentora. Następnego dnia udają się do centrum treningowego Yang Lia. Przechodząc przez kontrolę bezpieczeństwa, Wu Lin zostaje poproszony o zdjęcie butów, ponieważ są one wykonane z metalu. Yang Li zna historię ich powstania, więc pozwala mu wejść, bez zdejmowania ich. Biznesmen Yashan przyszedł do Yang Lia, aby zatrudnić ochroniarza dla swojej córki. Yang Li pokazuje mu siłę swoich ludzi, ale Yashan wykazuje zainteresowanie wynajęciem Wulina. Wu Lin zgadza się to zrobić, ponieważ jedna z nauk mistrza mówiła, że ochroniarz zrobi wszystko, co w jego mocy, aby chronić pracodawcę. Następnego dnia Wu Lin spotyka rozpieszczoną córkę Yashana, Fei Fei. Pierwsze spotkanie nie przebiega zgodnie z oczekiwaniami, gdy zaskoczona Fei Fei upuszcza swój ręcznik, myśląc, że Wu Lin to intruz. Gdy zrozumiała, że to jej nowy ochroniarz, oferuje mu pieniądze, żeby ją zostawił w spokoju. Jednak Wu Lin pozostaje wierny swoim zasadom, więc niewielka suma pieniędzy nie zmienia jego decyzji. W ramach ostatniej próby Fei Fei grozi mu fałszywą bronią, ale Wu Lin w ogóle nie reaguje. Później tego samego dnia dwójka jedzie do centrum handlowego. Fei Fei niechętnie spaceruje, a on wszędzie za nią podąża. Wtedy zauważa grupę zboczeńców dokuczających dziewczynie. Pewnym krokiem podchodzi do przywódcy grupy i uderza go w twarz. Zdenerwowany mężczyzna kłamie, że to Wulin kazał jej to zrobić. Złoczyńcy szukają się, żeby pobić Wulina, kiedy ten twierdzi, że nie zna Fei Fei. Plan działa na jej szkodę, ponieważ wierzą mu i zaczynają ją ścigać, żeby dać jej nauczkę. Wulin z zaciekawieniem obserwuje, jak dziewczyna biega po centrum handlowym, jednak w końcu postanawia jej pomóc i zmusza złoczyńców do przeprosin. Wieczorem Wulin śni o swoim ojcu, rzucającym go ze skały. Okazuje się, że miał to samo przeżycie również w rzeczywistości. W wieku zaledwie 7 lat jego skorumpowany ojciec, biznesmen, próbował go zabić. Wulin wciąż nie zna powodu, ale pamięta, że jego ojciec powiedział: sukces wymaga poświęcenia, zanim go zrzucił ze skały. Następnie poznajemy gangstera o imieniu Pan Fu. Kiedyś był pracodawcą Yashana, ale teraz aktywnie próbuje go zabić. Yashan ma informacje na temat każdej przestępczej działalności, w której brał udział Fu, dlatego gangster chce, żeby umarł jak najszybciej. Ufny wróżbita twierdzi, że koniec Fu jest bliski. Mimo że mężczyzna pracował z Fu przez kilka dziesięcioleci, zabije go z powodu absurdalnego przypuszczenia. Następnego dnia Wulin i Fei Fei udają się do eleganckiej restauracji. Fei Fei delektuje się posiłkiem, podczas gdy Wulin stoi przy niej i obserwuje wszystkich. Nagle zatrzymuje kelnerkę, twierdząc, że próbuje zaszkodzić Fei Fei. Rozgniewana Fei Fei idzie do łazienki, ale Wulin wchodzi do środka i siłą wyprowadza ją na zewnątrz. W drodze powrotnej do domu znów wdają się w sprzeczkę. Grupa mężczyzn przychodzi na pomoc Fei Fei, zakładając, że Wulin ją napastuje. Ona korzysta z okazji, żeby uciec, ale zostaje uprowadzona przez kelnerkę i kelnera z restauracji. Wulin ma dobrą intuicję, ale nie ma czasu na świętowanie. Szybko rusza za samochodem i wskakuje na jego dach, skacząc z wiaduktu. Jednak po chwili traci chwyt i spada. Za drugim razem nie próbuje wskoczyć na dach, tylko stawia czoło sytuacji. Po zatrzymaniu samochodu i walce z zamaskowanym porywaczem udaje mu się uciec z Fei Fei. Gdy docierają do domu, Fei Fei pyta go, skąd wiedział, że kelnerka i kelner to porywacze. Wulin odpowiada, że nauczył się czytać język ciała. Ludzie mogą kłamać, ale ich ruchy pokazują, że są nerwowi, podekscytowani lub zdenerwowani. Fei Fei ujawnia również, że miała kilku ochroniarzy dorastając. Nigdy nie miała prywatności i swobody, żeby robić to, co lubi, dlatego zaczęła nienawidzić wszystkich ochroniarzy. W końcu dodaje, że Wulin nie jest taki zły jak inni. Przed pójściem spać Fei Fei patrzy na zdjęcie swojej rodziny i płacze, wspominając zmarłą matkę. Tymczasem gangster Fu wysyła swoją prawą rękę do Yang Lia. Chce, żeby Yang Li pomógł im zabić Yashana. Mimo że Yang Li jest sceptyczny, zgadza się im pomóc. Okazuje się, że kiedy po raz pierwszy raz przybył do miasta, pan Fu podał mu posiłek i pomógł mu rozpocząć działalność. Z kolei gangster wykorzystuje wyszkolonych ochroniarzy w swoich celach, ale Yang Li czuje się zbyt zobowiązany, żeby się zemścić. Następnego dnia Yang Li i Wulin spotykają się na placu budowy. Yang Li przechwala się swoją wiedzą o rzeczywistości, której Wulin nie zna. Myśli, że jest lepszy od Wulina, ponieważ ma kontakty, z którymi utrzymuje dobre relacje.
Na prośbę o zaprzestanie ochrony Fei Fei, Wulin odmawia. Po raz pierwszy w swoim życiu bracia stają przeciwko sobie. Okazuje się, że Yang Li jest wciąż zły, że to Wulin dostał specjalne buty, a nie on. Mistrz zawsze faworyzował Wulina i uważał go za urodzonego wojownika. Teraz, gdy nadarzyła się okazja, chce sprawdzić, który z nich jest lepszy. Rozpoczynają bójkę na pięści, ale nikt nie ma przewagi nad drugim, ponieważ są równie silni. Magiczną techniką ciosu zawsze specjalizował się Yang Li. Używając jej uderza Wulina w pierś i rzuca go o ścianę. W końcu Yang Li oświadcza, że nie są już braćmi i odchodzi. Po tym zdarzeniu Wulin zabiera Fei Fei do ustronnego domu na plaży. Spędzają dni, trenując razem kung fu. Wulin opanowuje technikę zwaną 118 kopnięciami. Kiedy je zdejmie, będzie silniejszy niż kiedykolwiek. Pewnego dnia ludzie Yang Lia dowiadują się o miejscu pobytu Wulina i Fei Fei. Jednak Yang Li wie, że jego uczniowie nie dorównują umiejętnościami Wulinowi. Daje im duże sidła, których mają użyć na swoją korzyść w walce. Atakują w nocy, gdy Wulin się tego najmniej spodziewa. Para ucieka do lasu, gdzie Wulin walczy z intruzami. Korzystając z okazji, dwóch z gangsterów łapie Fei Fei i zabiera ją do magazynu. Wulin podąża za nimi, ale przypadkowo wchodzi w pułapkę z sidłami przypiętymi do już obciążonej nogi. Ma trudności w walce z nimi, mimo to obezwładnia kilku mężczyzn i stawia im spore wyzwanie. W końcu obezwładniają jego obie nogi i rzucają nim o ścianę, gdy jest osłabiony. Mężczyzna wlecze go na pobliskie pole. Yang Li widzi swojego byłego brata na skraju śmierci i odczuwa nutkę bólu, ale tłumi to gniewem. Podchodzi do Wulina i zabija go ostatecznym ciosem w pierś. Zakopują go w dole, po czym wracają do swojej bazy. Deszcz nadal mocno pada, tworząc kałużę w dole. Nagle Wulin wydostaje się z niego, ujawniając, że wciąż żyje. Urodził się z sercem po prawej stronie klatki piersiowej, więc cios nie zrobi mu wiele krzywdy. Z nową motywacją Wulin wraca do domu i zdejmuje żelazne buty. Dzięki temu opanowuje technikę 118 kopnięć. Następnie zmienia wygląd i zakłada garnitur, po czym rusza do centrum treningowego Yang Lia. Setki jego uczniów, którzy pilnują miejsca, atakują go. Jednak teraz z 50 kg mniej na nogach. Wulin jest niezwyciężony. Używa tylko rąk do obrony i obezwładnia kilku z nich niesamowitą techniką stóp. W końcu na ringu pozostaje tylko on. Po tym starciu z pewnością siebie wchodzi do pomieszczenia, gdzie jest pan Fu, Yang Li, Fei Fei i Yashan. Fu pyta go, czy nie boi się śmierci, na co Wulin odpowiada, że sukces wymaga poświęcenia. Fu jest zszokowany, ponieważ powiedział to samo swojemu synowi, zanim go zabił. Kilka lat temu Fu i Yashan pracowali razem jako partnerzy. Jednak pewnego razu Fu spowodował, że Yashan został złapany przez policję, co skutkowało śmiercią jego żony. Od tamtej pory Yashan dążył do zemsty na pana Fu. Fu kochał swojego syna Wulina, aż do pewnego dnia, gdy był świadkiem, jak Wulin odstraszył zwierzę, po prostu na nie nie patrząc. Zaufany wróżbita Fu powiedział mu, że jego syn będzie końcem jego i jego kariery. To był powód, dla którego próbował zabić Wulina. Mimo że był jeszcze dzieckiem, Fu śmieje się ze swojego losu, rozumiejąc, że wróżbita miał rację od samego początku. Strzela do Wulina, ale tym razem Yang Li go zatrzymuje.
Jest zmęczony byciem pionkiem w nielegalnych działaniach Fu. Twierdzi, że chce walczyć z Wulinem i dać mu szansę zaprezentowania mocy 118 kopnięć. Rozpoczynają kolejną walkę, w której Yang Li ma przewagę dzięki rękawicom wzmacniającym siłę. W miarę trwania walki Wulin powoli zaczyna dominować swoją siłą. Jednak gdy Yang Li ma już zostać pokonany, Fu zabija go strzałem przy ostatnim oddechu. Prosi Wulina, aby żył i zachował dziedzictwo klanu Żelaznych Stóp. Teraz tylko Wulin i Fu pozostają przy życiu. Widząc swoją zbliżającą się śmierć, Fu próbuje naprawić relację z Wulinem i niestety jego próba zawodzi. Wulin atakuje go, gotów zakończyć jego życie, ale decyduje się postąpić inaczej. Zawsze walczy uczciwie, a zabijanie przeciwnika stoi w sprzeczności z zasadami mistrza. Nie chce zniżyć się do poziomu Fu, więc pozwala mu odejść ze swoim zrujnowanym biznesem. W ostatniej scenie widzimy, jak Wulin rozsypuje prochy Yang Lia w powietrzu. Subskrybujcie, aby oglądać więcej filmów tego typu. Włączcie powiadomienia i zostawcie łapkę w górę, aby wesprzeć kanał. Dziękujemy za obejrzenie.